Oczekuję Ciebie, Jahwe. Oczekuję Ciebie, Jahwe.
Wracam do tego hasła tegorocznego spotkania o tym trwaniu. To słowo pierwszy raz wybrzmiewa w Ewangelii Jana, kiedy uczniowie mówią: nauczycielu, gdzie trwasz? Jesteście gotowi na to? No, bez entuzjazmu. Tak trzeba wymuszać. Ale jesteście po obiedzie czy przed? A, to rozumiem, siesta. Odszedł od niej anioł. Bo mogłoby być tak, że się ktoś na kimś oprze tak bardzo i powie, a to ja za nim idę. A anioł mówi, nie, teraz cię zostawiam z tym wyborem, ale ja potwierdzam, że on jest dobry. <clears throat> Ale zostawiam ci kogo? Józefa. Było to sensowne życie. To był sensowny projekt, który Pan Bóg zaplanował i przez który nas chce przeprowadzić. Najważniejsze jest być uczniem, czyli trwać w nim. I tu jest tylu uczniów, tyle winogron. Chwała Panu.
Chciałem, abyśmy włączyli się w uwielbienie. Poprosiliśmy Kasię, żeby ona dzisiaj nas poprowadziła w tej modlitwie uwielbienia.
Chcę cię teraz zaprosić do tego, byś pomyślał szczególnie o tym, co czujesz w związku z tym, co się tutaj wydarzyło.
Oto niesgłębiona, nieskończona miłość Boże Twa.
I nie bez przyczyny Bóg tak uczynił, że stworzył nas do wspólnoty, do bliskości. Pierwszą naszą wspólnotą jest rodzina.
Duchu Święty woła, wodą życia przenikaj moje wnętrze, wodą życia.
I Jezus mówi tak: ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz poświęca swoje życie za owce. Najemnik zaś i ten, który nie jest pasterzem ani właścicielem owiec, gdy zobaczy zbliżającego się wilka, opuszcza je i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza.
Będziemy tańczyć, gdy się spotkamy w tym domu i chwale.
Czy potrzebujesz uzdrowienia? Uzdrowienia, żebyś mógł kochać twoich bliskich lub dalszych, lub twoich wrogów.
Ufnością moją Jezus, kotwicą duszy mej, nadzieją, fundamentem Wiem, nie zawiodę się.
Że, nie wiem, mając jakiś kłopot, siądziesz i zapytasz Boga: Boże, powiedz mi. On cię do tego zaprasza. Jeśli będziesz trwał w miłości, On będzie spełniał twoje pragnienia, bo one będą zgodne z wolą Bożą i twoje życie się zmieni.
Jedyna droga, którą wybieram dziś, to Ty. Jedyna prawda, która wskaże mi, jak mam żyć bez strachu i zwątpień.
Słuchajcie, wszystko co dobre się kończy i nasze spotkania też się kończą.
Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Dzięki śliczne jeszcze raz. Dobrej nocy. Wracajcie bezpiecznie do domciu.